Aby werdykty były sprawiedliwe, bo walka jest już o wysoką stawkę, w tych turniejach finałowych jest czterech sędziów.
Było! Było! A dobra, już było.
Będziesz liczyć straty walki. I co teraz będzie, że tak powiem?
Ja wezmę, nie wiem, Rafała albo czy ciebie, nie wiem.
Albo ja Rafała.
Krótko przerwę im dajmy.
Jak wybiera teraz, wiesz, zwycięzcę, nie?
Rycerze mają na sobie uzbrojenie ochronne z końca XIV wieku, gdzie występowały jeszcze elementy skórzane, które wykonywano ze specjalnie utwardzanej skóry poprzez gotowanie jej w wosku. Pomimo tego, że był to materiał naturalny, doskonale chronił uda, przedramię rycerza, był przy tym dosyć lekki. Podobna sytuacja jak w poprzednim pojedynku. W ciągu minuty nie udało się wyłonić zwycięzcy. Mamy dogrywkę 30-sekundową. Wracając do uzbrojenia, pomimo że było lekkie, jednak spełniało swoje zadanie. Jak Państwo zdążyli zauważyć, a ja tutaj to potwierdzam, te ciosy są zadawane z pełną siłą. Chodzi o to też, żeby przeciwnika wykończyć kondycyjnie. Pole trafienia jest dosyć szerokie, wchodzą tutaj również nogi, uda, kolana. Zwycięzcą.